Zadanie 65.2 Informator maturalny matematyka 2024 na 2025. Na wykresie słupkowym poniżej, a u nas z prawej strony, podano rozkład miesięcznych zarobków wszystkich pracowników pewnej firmie F. Na osi poziomej podano wyrażone w tysiącach złotych miesięczne wynagrodzenie netto pracowników firmy F, a na osi pionowej przedstawiono liczbę osób, która osiąga podane zarobki. Uzupełnij zdanie, wpisz odpowiednią liczbę w wykropkowanym miejscu, aby zdanie było prawdziwe. Medianą miesięcznych zarobków w firmie F jest, no i tu mamy wpisać obliczoną przez nas medianę. Czyli w zadaniu mamy obliczyć medianę, a mediana jest to wartość środkowa uporządkowanego zestawu danych. Tak naprawdę nie wiemy, ilu jest pracowników w firmie, więc zaczniemy od obliczenia liczby osób pracujących w firmie F. No to dodajemy po kolei te nasze liczby, czyli liczbę osób, która osiąga miesięczne zarobki. Tu mamy 1 i 1 i 4, to będzie 6, dodać 7 i 10 to będzie 17, dodać 14, dodać, tu mamy 13, dodać 9 i 6 to jest 15, to już mamy, tu jest 3 i 2 to jest 5, dodać raz, 2, 3, 4 i kolejna piątka. Gdy to wszystko dodamy, to się okaże, że mamy 75 pracowników. I mamy obliczyć medianę dla 75 pracowników. Jest to liczba nieparzysta, zatem podzielimy sobie 75 na pół, to będzie 37,5, czyli medianą będzie 38. pozycja uporządkowanego zestawu danych. My nie będziemy wypisywać wszystkich miesięcznych zarobków 75 pracowników, tylko sobie obliczymy, gdzie ta 38. pozycja będzie się znajdować. I będziemy sobie po kolei dodawać 1, dodać 1 to 2 plus 4 to jest 6 pozycji, plus 7 to będzie 13, plus 10 23 i dodać 14, tu będzie 37 pozycji i 38 pozycja będzie znajdować się tutaj, zatem mediana będzie wynosiła 4,5, czyli mediana równa się 4,5 tysiąca, czyli wpisujemy sobie tutaj liczbę 4,5 i kończymy zadanie.